Cześć, mam na imię Tosia, to jest moja kuchnia, a to jest mój pies Lejek. Będziemy razem z nim gotować. Zbliża się Halloween, więc zrobimy co, misiaczku? No właśnie, drink, ale drink czarownicy.
They really are a scream, the Addams Family.
Neat. Sweet. Petite.
So get a witch's shawl on, a broomstick you can crawl on. We're gonna pay a call.
Więc wlewamy wodę, wlewamy sok, jaki się chce. Smak malinowy, truskawkowy, wiśniowy, czereśniowy, porzeczkowy, różny.
They're all together hooky, the Addams Family.
I wolno, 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 żeby się nam nie wymieszało oczywiście. Wkładamy robale, czum
Neat. Sweet.
i czum
Petite.
i czum. Teraz wlewamy składnik numer cztery. Naciskamy butlę, żeby wyleciało nam sok. Tutaj poprawię trochę. To przypomina, będzie nam krew, borowa krew, truskawkowa krew, na pewno jeszcze malinowa, wiśniowa.
They really are a scream, the Addams Family.
Chleb mamy już.
Neat.
To mi zabrał łyżkę! To jest, to nie, przenigdy, nigdy, nigdy nie wolno dotykać go w rękę, bo to może zamrozić rękę, bo jest bardzo, bardzo zimne. I to trzeba e, mm, opieką dorosłego. Do wyboru słomki ja chcę akurat żółtą i czerwoną.
They're all together hooky, the Addams Family. Their house is a museum. When people come to see 'em, they really are a scream, the Addams Family.
Neat. Sweet. Petite.
So get a witch's shawl on, a broomstick you can crawl on. We're gonna pay a call on the Addams Family.
Ua! Ua!